Środki rzetelnie i celowo były wydawane.
To aż trudno, trudno to komentować.
U
Mówiąc
No właśnie.
Hanki Gronkiewicz, widzisz?
najkrócej.
Czyli mo- można powiedzieć, ten, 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 ta prośba, nie, to była, to była prośba, czy to, co pan mówił o tym
Ile złodziei i oni jak się trzymają pazurami. Dziadogady,
Wniosek, wniosek, prośba,
wniosek?
gady, pazury mają.
no, tak jak urzędy między sobą korespondują.
A tutaj niepełnosprawni, oni mniej rozumieją niż ta...
I no, mówiąc najkrócej, minister Skarbu Państwa zablokował wypłatę dwustu milionów złotych dla Hanny Gronkiewicz-Waltz na reprywatyzację, bo nie ma naszej zgody na takie wydawanie pieniędzy publicznych.
O teraz w Tok F M była audycja. Oni mniej rozumieją, trzeba im pomóc. To przecież z łaski, ale grosze, grosze. A tu miliardy.
Nie ma zgody na wydawanie środków z budżetu państwa na dziką reprywatyzację. Nie ma zgody na jakich, wydawanie jakichkolwiek publicznych środków na dziką reprywatyzację.
Hanka jeszcze bezczelnie chciała więcej pieniędzy.
Tu dodam, że cały proces reprywatyzacji odbywał się w tym osławionym już dawnym Biurze Gospodarki Nieruchomościami, którymi, którymi kierował, którym kierował pan były dyrektor Marcin Bojko.
Wywalić ją, no przecież do, postawić przed ten sąd. Świadomie kradła, świadomie tego. No widzisz, masz.
Jeszcze jest ważna rzecz, też taka no, wstrząsająca, że kiedy na początku tego roku minister skarbu odmówił Hannie Gronkiewicz-Waltz dwustu milionów złotych, wtedy warszawski ratusz
Dowiedziałaś. Ale ciekawe. Wstrząsające. Ale ciekawe. Ale ciekawe.
starał się zrobić no, takie wrażenie, że musi cofnąć środki na przykład na szkołę czy na Instytut Głuchoniemych, że takie instytucje, czy szpital, takie instytucje zostaną poszkodowane przez odmowę ministra skarbu.
No nigdy nie mam tego dosyć. Jakie to ciekawe, Boże, jakie to,
No to, no to jest taka metoda bardzo brzydka, metoda żywych tarcz.
jakie to ciekawe.
Dzisiaj na konferencji prasowej jasno i wyraźnie pokazałem materiały z Ministerstwa Skarbu Państwa, do kogo trafiały środki przekazywane z budżetu państwa, z Funduszu Reprywatyzacyjnego przez politycznych kolegów Hanny Gronkiewicz-Waltz, ministrów z Platformy Obywatelskiej.
Tak. Ho, ho, ho. O! Ho, ho, ho. Ho, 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 ho.
Podkreślam, jednozdaniowy wniosek, który nie zajmował, którego treść zajmowała chyba jedną trzecią, może jedną czwartą kartki A cztery, a później nie było kontroli, co Hanna Gronkiewicz-Waltz robiła z tymi pieniędzmi, co urzędnicy robili, do kogo trafiały, w jaki sposób.
Więzienia się zapełnią dopiero.
No, panie ministrze, na pewno pan się spodziewa, jaka będzie komentarz tutaj ratusza, że to jest sprawa polityczna, jest to rozgrywanie polityczne. Natomiast mówiąc językiem takim śledczym, czy ta sprawa jest sprawą rozwojową, to znaczy, że będą wyciągane konsekwencje, będą te nazwiska układane, sprawdzane, żeby z tego jakaś tutaj układanka, myślę, logiczna się ułoży pewnie.
Ministerstwo Skarbu Państwa nie ma narzędzi prawnych ani możliwości prawnych takiego dogłębnego zbadania, zbadania spraw.
Mhm.
Natomiast te wszystkie informacje, które powzięliśmy w trakcie kontroli prowadzonej w ratuszu, zostały przekazane do prokuratora krajowego po to, żeby wzmocnić wiedzę prokuratury w toczących się postępowaniach prokuratorskich w sprawie afery reprywatyzacyjnej. Liczę na to, że wiedza, którą przekazujemy do prokuratora krajowego, wzmocni, to uzupełni informacje już zebrane przez prokuratorów. Ta sprawa jest szczególnie bulwersująca i tak dlatego, że osoby sprawujące roszczenia mogły wyłudzać, i takie informacje docierają, wyłudzać te roszczenia, prawa do roszczeń od osób starszych, od osób w bardzo podeszłym wieku, często schorowanych.
Koledzy i koleżanki. O matko. O matko.
I to ten należy raz na zawsze przeciąć ten proceder.
O matko.
Dzisiaj Hanna Gronkiewicz-Waltz ma, y, powinna wykonać tylko jeden gest, podać się do dymisji.
Dziady. No to dziady.
Y, trudno wskazać drugiego prezydenta y, stolicy, który byłby w, taki, w ogniu takich afer, nadal uważałby, że, że jak najbardziej może sprawować swój urząd.
Dziady. I to widzicie państwo, wcale to nie takie, które mają mało pieniędzy, ale chcą mieć więcej.
To jest rzecz niepojęta w demokratycznych społeczeństwach i rząd Rzeczypospolitej Polskiej tworzony przez Prawo i Sprawiedliwość nie daje przyzwolenia na takie działania w, w przestrzeni publicznej. Koszty reprywatyzacyjne, koszty takiego reprywatyzacyjnego audytu w stolicy, no powinni, jeżeli taki taki audyt jest wprowadzony, powinni ponieść politycy P O, a nie, a nie mieszkańcy Warszawy.
Tak. Złodzieje.
Więc no, podsumowując, no to można powiedzieć, że w Warszawie za, za rządów Platformy łatwiej było ukraść kamienicę niż lizaka w sklepie, bo tam kamera chociaż była zainstalowana.
Aha, właśnie. Na Kryśkę tutaj z Saskiej Kępy trzeba zrzucić. Na Kryśkę może.
Czyli jeszcze obrazowo na koniec, panie ministrze, mo- mogło wyglądać tak, że tutaj jeden z tych, z tych podmiotów, tych nazwisk wymienianych, nie będę już cytował, ale typu, no teraz mamy twarz zakrytą, Marzena na przykład K, y, szukali powiedzmy starszych warszawiaków już schorowanych, którzy mieli prawa do jakiejś nieruchomości, do jakiegoś placu, na przykład na Powiślu. Im dawano przynajmniej jakieś pieniądze, czy to było tylko na papierze przekazywane pełnomocnictwo?
No jedna, jedna z informacji, która dotarła, jest szokująca, że, że roszczenia zostały skupione za pięćdziesiąt złotych. Natomiast wygląda na to, że proceder wyglądał następująco.
Hmm.
Najpierw zwykły mieszkaniec przez lata odbijał się od, od drzwi. Następnie ktoś mógł oferować pomoc, że rozwiąże, rozwiąże ten problem i przejmie na siebie roszczenia za jakiś ułamek
Procenta, tak, że będzie.
procenta tej wartości roszczenia, po czym sprawa nagle przyspieszała. No, wygląda na to, że w stolicy pod rządami Hanny Gronkiewicz-Waltz na handlu roszczeniami dotyczącymi gruntu przez lata wzbogacała się grupa zwykłych cwaniaków z dobrymi koneksjami w miejskim ratuszu. No i ta jest ekipa była tak skuteczna, bo wszyscy się znali, wszyscy o sobie wszystko wiedzieli, a na czubku tej piramidy albo tak zwanej niewiedzy, nieudolności urzędniczej była Hanna Gronkiewicz-Waltz, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej.
Tak, no tak samo kiedyś, to, to było na mniejszą skalę, ale skupowano tak obrazy, prawda? Chodzono po domach, chodzili po domach specjaliści, niby wyceniali bardzo nisko, że to, to taki zwykły gdzieś tam obraz, no ale mogę kupić od pani za, za parę złotych, a potem okazuje się, że to były za jakiś czas dzieła sztuki wystawione na aukcjach za grube pieniądze. A przy czym tam było to, że tylko było wprowadzanie w błąd, nie było wyłudzenia od państwa pieniędzy publicznych. Ale to tak mówię dla, dla obrazu.
No my, dlatego jednym z celów komisji weryfikacyjnej, której, którą zapowiadała pani premier Beata, Beata Szydło, jest skończenie ze złodziejską prywatyzacją. My mówimy jasno i wyraźnie. Owoce tej złodziejskiej reprywatyzacji nie mogą pozostać w rękach tych, którzy kosztem lokatorów, przy wsparciu jakichś grup, jakichś środowisk urzędniczo-prawniczych uczynili sobie z Warszawy i ze starszych osób w Warszawie maszynkę do robienia pieniędzy. To tu należy przywrócić elementarną sprawiedliwość i bez względu na to, jak głośno będzie krzyczała Hanna Gronkiewicz-Waltz i jej partyjni koledzy, jak głośno będą odwracali uwagę opinii publicznej od afery reprywatyzacyjnej, czy to Trybunałem Konstytucyjnym, czy to innymi wyjazdami na zachód, żeby skarżyć na Polskę, my sprawy nie zostawimy i, i sprawa reprywatyzacji musi zostać wyjaśniona także w taki sposób, żeby owoce, frukty tej reprywatyzacji złodziejskiej nie zostały w rękach tych, którzy
Kurwa, złodzieje na dorobku. Ciągle im wszystkiego mało,
Oczywiście nie może
skrzywdzili
widzisz?
się,
osoby starsze.
Na dorobku i biednie i mało.
nie może się wszystko skończyć tylko konferencją, z całym szacunkiem pana ministra,
A w Ameryce odwrotnie.
Nie,
Trump
ale dalsze konsekwencje.
ojcze, ja tylko informowałem opinię publiczną i informuję, dziękuję także na antenie Radia Maryja, o tym, dlaczego minister Skarbu Państwa, pan Henryk Kowalczyk, oddalił wniosek Hanny Gronkiewicz-Waltz o kolejne dwieście milionów złotych.
powiedział, ja nie chcę tych pieniędzy, ja chcę być prezydentem. I pewnie Trump <clears throat> ma ogromne szanse być tym prezydentem. Niech on tam będzie. Bo ta Żyduwa z kolei powiedziała, że Polskę poda w stan oskarżenia, bo zabrali Żydom majątek.
Trzeba, powiem tak, trzeba mieć fantazji bez liku, żeby jako prezydent Warszawy po tym wszystkim, o czym dowiedziała się opinia publiczna, występować do ministra skarbu o kolejne dwieście milionów złotych.
No ale jeżeli oni okradli Polskę, okradali pod krawatem Polskę regularnie i przez tyle lat, na czele z Hanką Gronkiewicz-Waltz, to się puknie w łeb.
Kończymy temat, zawieszamy niejako sprawę. Dziękuję bardzo za wypowiedź, panie ministrze. Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję. Pozdrawiam, z Panem Bogiem.
Z panem Bogiem. Naszym gościem był pan wiceminister skarbu państwa Maciej Małecki.
Ale numer.
Dziękujemy.
Ale numer, jak Polskę okradali. Ale numer, ale bajka. Na czele z Hanką Gronkiewicz-Waltz. Ale numer, ale bajka. A tutaj te podziały robią, że na niepełnosprawnych, żeby dać im grosze, a sami chodzili po domach, obrazy sprzedawali. Okazało się, że to były dzieła sztuki. Ludziom starszym, żeby ich łatwiej oszukać, na bruk, do podwórka, na podwórko, na ulicę Marszałkowską. Obrzydliwe, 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 obrzydliwe. I dlatego to żydostwo się tak kliką trzymało. Nawet to było widać na wernisażach, proszę Państwa, kiedy doszło do bankieciku. No jakieś tam winko, jakieś tam kanapeczki, to przecież więcej by tego było, gdyby dać na kartki to zrobić kolegom, koleżankom swoim. I tak było w Zachęcie, tak było w Centrum Sztuki Współczesnej w czasie Krukowskiego. Teraz ta pani Ludwisiak wspaniale to zrobiła, że nie robi na żadne kartki. Jest jakoś tak sprawiedliwo, sprawiedliwie i wszystkim porówno. A to, co było ten Krukowski dziad, no to on wyszedł z lampką wina i mówi, ja już mam tutaj bankiet, a tu Anita bez kartki nie może wejść na bankiet, no bo to co z tego, że do toreb wkłada, tam nie jedna do toreb wkłada, ale przecież tylko kolegom, koleżankom na bankiecik można było dać kartkę, aby weszli.
Drodzy Państwo, i kolejny, kolejny temat, sprawa też, o której dzisiaj mówimy w wiadomościach. Było to podane w nocy z soboty na niedzielę.
I tak samo z mieszkaniami, tak samo z pieniędzmi.
Na teren ambasady Rzeczypospolitej w Berlinie nieznany na razie sprawca rzucił kanister z łatwopalną substancją. Nie doszło do pożaru, nikt nie odniósł obrażeń, to jest raz, ale to też się jakoś nam łączy, bo kolejne kino w Berlinie również odmówiło w ubiegłym tygodniu emisji filmu Smoleńsk. Decyzję uzasadniono obawami o bezpieczeństwo gości i tak dalej, i tak dalej. I też wróćmy do drugiej historii, również nieco wcześniej. Instytut Polski w Kijowie także odwołał pokaz filmu, ale tym razem Wołyń Wojciecha Smarzowskiego. Można powiedzieć dwa ważne filmy w najnowszej historii Polski. Jeden ma problemy na Ukrainie, drugi ma problem, problemy w Niemczech. Nie wiem, bo to było dawno, ale czy na przykład Krzyżacy w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym i potem miały problemy na przykład w N R D, czy, czy były emitowane, to może nam ktoś pomoże odpowiedzieć. Natomiast komentarz do tej sytuacji chciałbym poprosić o komentarz pana profesora Mieczysława Rybę, wykładowca w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, a także na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Historia najnowsza. Panie profesorze, witamy.
Kłaniam się, szczęść Boże.
Szczęść Boże, wiemy, że pan jest teraz gdzieś w ruchu, się przemieszcza, ale tak to nieraz bywa. Natomiast jak pan ocenia te, te fakty, problemy tych dwóch filmów, no i ta jeszcze niewytłumaczona sytuacja w ambasadzie polskiej?
No, gdy do tego y, dodamy artykuł z Deutsche Zeitung y, powołujący się na słowa Lecha Wałęsy, czy Krystyny Jandy, czy też Kijowskiego z Kodu, gdzie się określa Polskę wręcz jako państwo no, prawie totalitarne, no to ten klimat, byśmy powiedzieli, taki związany z Polską za naszą zachodnią granicą jest coraz gęstszy. Trudno powiedzieć, ten incydent przy ambasadzie, czy był z tym związany i do jakiego stopnia. Na pewno sytuacja wygląda tam nieciekawie. A to nie tylko jest wina Niemców, że kreują taki wizerunek, czy prasy niemieckiej, ale i części polityków niemieckich, no ale widzimy, że przyłączają się do tego gremialnie niektórzy celebryci, czy też politycy i dziennikarze i artyści polscy. To jest rzecz kuriozalna. No, oczywiście <clears throat> to, ten element filmu, on się łączy w jakiś sposób, no bo co pokazuje film? No, film poddaje w wątpliwość tę oficjalną wersję produkowaną z jednej strony przez czynniki rosyjskie, z drugiej strony przez czynniki związane z Platformą Obywatelską i z dawnym układem władzy. Poddaje w wątpliwość jak gdyby te ustalenia związane z katastrofą smoleńską, a Niemcy, jak widać, w swojej tej wizji absolutnie starają się wpisywać w, w tamtą narrację. Z dwóch powodów. Z jednej strony wiemy o tym, jak ważnym politykiem dla Niemców jest Donald Tusk, jak mocno jego kariera jest związana z Angelą Merkel i z rządem niemieckim, w związku z czym kompromitacja czy podważanie tego polityka i jego dokonań, chociażby w kontekście katastrofy smoleńskiej, no nie jest na rękę, bo wiemy, że się szykują Niemcy do reelekcji Tuska jako przewodniczącego Rady Europejskiej. Z drugiej strony oni absolutnie starają się odbudowywać te relacje z Rosją, w związku z czym poddawanie jak gdyby wątpliwości tak istotnego wydarzenia, jeśli bierzemy pod uwagę opinię o Rosji, no też nie leży w ich interesie. To jest rzecz przedziwna, bo z jednej strony kreuje się jakiś wizerunek Polski jako państwa wręcz totalitarnego, gdzie, nie wiem, Jarosław Kaczyński czyta nazistowskie broszury, no bo to takie nawet gdzieś tezy padały. Z drugiej strony jakikolwiek głos, który pokazywałby Polskę w innym świetle niż ten projektowany tam, jest to blokowane. I gdzie jest ta demokracja, powiedzmy sobie szczerze, gdzie jest ta wolność słowa, kiedy porównamy Niemcy i Polskę, gdzie w, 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 prawda, w Polsce ta krytyka no, rządu przybiera nieraz rozmiary no, niewyobrażalne, podczas gdy w Niemczech nie można znaleźć kina, w którym można puścić jakiś film, notabene dotyczący nawet najnowszej historii Niemiec czy relacji wzajemnych, no ale relacji e, takich Środkowoeuropejskich czy, czy środkowej Europy ze,
Jak puchną, jak puchną, już pulchnę te salcesony w Polsce. Salcesony tutaj w Warszawie, w Polsce. Jak puchną, że tak mają pełno pieniędzy, a jeszcze są na dorobku, a jeszcze im mało tego wszystkiego, im mało tych pieniążków. Mało, mało, mało. Smash, and grab. Smash and grab.
No właśnie, ale to jeszcze wrócę do tego Berlina.
ze wschodu.
Obawy o bezpieczeństwo gości budynku.
Salcesony, nawet ta biedna część Marecki, biedna część społeczeństwa też okrada.
Nie mogę sobie wyobrazić, czyli co, to znaczy, że nie wiem, w czasie projekcji desant jakiś będzie zrzucony, czy, czy nie wiem, czy ktoś, no bo, no bo dlaczego ma być niebezpieczne oglądanie filmu Smoleńsk w niemieckim kinie?
Albo tam na tej Grójeckiej dziewiętnaście, jak tego Mikołaja dziad warszawski okrada.
A nie, to, to są preteksty.
Tak.
Oczywiście nie brak jest woli.
czterysta złotych brał z niego, on dostawał tam pięćset z groszami z opieki społecznej, to, czyli praktycznie wszystkie pieniądze zabierał mu, tylko dlatego, że ten dwie godziny tam pomieszka kątem.
Pamiętajmy o tym, jak bardzo jednak i prasa niemiecka, i pewne czynniki kulturalne nawet i oficjalne, jak bardzo są związane z bieżącą polityką państwa. Jeśli bieżąca polityka państwa idzie w kierunku takim, ażeby kreować wizerunek Polski jako kraju, powiedzmy, dyktatorskiego, no to tak się to czyni.
Tak wzorują się na, na P O i Mareczek też okrada, zabiera i tak do tej Gołdy latał tutaj, a Gołda wylądowała na ulicy.
Jeśli jest wektor tej polityki historycznej mówiącej, że w Smoleńsku zawinili jedynie piloci polscy, no to, to tak niech będzie.
To więc teraz jako cyganka już poszła do Aleje Niepodległości sto czterdzieści jeden. Przecież tam było moje studium
To, to jest kuriozum, ale to proszę pamiętać, że to nie pierwszy już wypadek w historii, kiedy się oskarża dany kraj o brak wolności słowa, kiedy ma się ten problem u siebie.
przewodnictwa, studium turystyki. Ja tam chodziłam, tam był potem teatr Kwadrat. No tam wszystko było, nawet teatr żydowski tam teraz jest.
No to przecież nie, nie po to przeżyliśmy czasy totalitarne, żeby być dzisiaj w tej sprawie jakoś naiwnym.
Cyganie podróżują, dobrze się tu w Polsce mają, Żydzi
Oczywiście drugi temat, który ojciec dotknął,
No właśnie Wołyń, no tutaj można powiedzieć, mniej się dziwimy.
podróżują, dobrze się w Polsce tutaj mają, ale nie wolno kraść.
Mocny film, bardzo mocny, ale odpowiadający prawdzie historycznej. Tutaj nie ma dyskusji, mi się wydaje, większej.
Sposób przez oszustwo, manipulację, szantaż.
No, i odwołany w Instytucie Polskim w Kijowie na, na życzenie.
tutaj jest, <clears throat> tutaj jest problem następujący.
Ten Mareczek, jak on tu szantażuje, jak on, jak tu wyskoczy.
Otóż my jednak, niestety z przykrością to muszę stwierdzić, w tych relacjach polsko-ukraińskich przez dwadzieścia kilka lat żyliśmy w pewnym, pewnej łudzie, czy nawet w pewnym zakłamaniu, bo naturalnie można sobie zdefiniować przestrzeń wspólnych interesów, wspólnych zagrożeń, szczególnie tych idących ze wschodu.
Poprosić on nie bardzo może. On musi zastraszyć. Szantaż to tak robią, tak. Bo jak nie, Mikołaju, to ciebie wywalę z tego bloku balkoniki Grójecka dziewiętnaście, gdzie jest dekada. Przecież ja tam w tym domu głosiłam. Ja w tej dekadzie byłam.
Można twierdzić, że Ukraina, jej jak gdyby silna pozycja wobec Rosji może być w naszym interesie.
Nawet tam Prońko śpiewała, koło mnie stała. No, proszę państwa, proszę państwa.
Ale jeśli na tym ołtarzu, na ołtarzu tak, takiej polityki, takiej wizji geopolitycznej kładzie się mm, prawdę poprzez przemilczenia pewnych rzeczy, to, to skutkuje czymś bardzo groźnym, bo przez ten czas, przy braku reakcji, jakiejś intensywnej reakcji Pol- Polaków, tam się pojawił nurt, bo oni tak jak gdyby usilnie szukali pewnych odniesień historycznych, tożsamościowych, które mogłyby tę Ukrainę jednoczyć. I zamiast szukać <clears throat> chociażby takich postaci jak Grzegorz Chomyszyn, błogosławiony biskup stanisławowski i grekokatolicki, który był patriotą ukraińskim, ale przeciwnikiem tego szowinizmu ukraińskiego całkowitym, pokazującym jego diaboliczną siłę, no to oni zaczęli się odwoływać właśnie do tradycji O U N U P A.
Notabene nieakceptowalnej w, w, w całej przestrzeni państwa ukraińskiego przez długi czas, ale to milczenie Polski pewnie te środowiska skłoniły do tego, że można próbować to upiększyć, można to stworzyć pewną legendę, bardzo fałszywą notabene, bo oczywiście jest ta tradycja walki z Sowietami ukraińskiej powstańczej armii, ale wcześniej jest ta tradycja ludobójcza i jest kwestia ideologii. Znaczy sama walka z Sowietami, zwróćcie Państwo uwagę, nie uprawnia do tego, żeby czynić komuś pomniki, bo od czterdziestego pierwszego roku armia Wehrmacht, armia niemiecka walczyła notorycznie z Sowietami aż do końca wojny. S S też walczyło z Sowietami, a nie znaczy to, że uprawnionym jest robienie pomników i upamiętnianie i robienie z żołnierzy S S i z ich dowódców bohaterów narodowych, bo to absolutnie nie mieści się w głowie. W związku z czym <clears throat> tutaj jest ten problem i nagle to jest oczyszczające jednak, bo ja film oglądałem, film jest mocny, ale film nie ma absolutnie wydźwięku antyukraińskiego. Wręcz przeciwnie, tam są pokazane pewne pozytywne postawy wielu osób, które jak gdyby ratowały czy starały się uchronić Polaków przed zagładą.
Naśladujący ci, wszyscy naśladujący P O, dopuszczali się oszustwa, podziałów, a to młody, a to stary, a to młoda, a to stara, jak oni lubią dzielić.
Jest pokazana złożoność sytuacji takiej politycznej i społecznej na tym terenie.
Nawet Pismo Święte podzielili na Stary Testament i Nowy Testament.
Natomiast na pewno jest bardzo mocne uderzenie w U P A jako Ukraińską Powstańczą Armię, w O U N, jako bardzo szowinistyczną siłę groźną, która no, właśnie to ludobójstwo zorganizowała czy zaplanowała.
Bo jak stary, to można coś odwalić, nie? Nic tu nie wolno, wszystko jest powiązane przez proroctwa, które były wypowiedziane, wypowiadane w pismach hebrajskich, a potem, że one się spełniały, sprawdzały.
W związku z czym uderza się w ten pewien mit, mit bardzo groźny skądinąd, bo nie można na takich tworach budować no, jak gdyby podstawy polityki historycznej.
Także proszę Państwa, Radio Conchita, T P P Euro, Conchita, Barbie, Baby, Long Sturm, Extra.
I stąd jest taka reakcja, czyli no, strach przed filmem, rzecz, rzecz kuriozalna. Proszę zwrócić uwagę, że jest z jednej strony blokada filmu w Niemczech, z jakiegoś powodu tutaj na Ukrainie. Ja przypomnę, że u nas kiedyś serial bardzo o antypolskich akcentach i, i fałszywych, nasze matki, nasi ojcowie, nasza telewizja emitowała <clears throat> i nie było z tym problemu, no oprócz tego, że była dyskusja, no ale ona w sposób oczywisty powinna mieć miejsce. Więc tutaj to coś obnaża, to pokazuje pewien stan, pewien problem na Ukrainie, który jest problemem bardzo poważnym i on musi rzutować na relacje z Polakami, ponieważ no, nie sposób dłużej milczeć na temat tego tak niewyobrażalnego ludobójstwa.
No ale sprawy żeśmy nie rozwiązali, a nie o to chodzi, żebyśmy tutaj w tej, czasie tej rozmowy rozwiązali, tylko troszeczkę nakreślili, bo był taki moment w tych relacjach polsko-ukraińskich, że było bardzo blisko do powiedzenia sobie tak naprawdę i nawet powiedzenia sobie słowa, powiedzmy przepraszam, mówiąc tak, tak kolokwialnie. Mi chodziło, kiedy był początek prezydentury prezydenta Juszczenki, nie wiem, czy pan, czy dobrze myślę.
O tak, tylko <clears throat> on w pewnym momencie szukał też tak, on, tak, on szukał takich odniesień właśnie też historycznych i, i, i też wpadł w ten moment, bo też, prawda, Banderę tam czynił bohaterem narodowym Ukrainy.
Jak ta rewolucja się udała, prawda, ta...
Tu z drugiej strony Janukowycz szedł w odwrotnym kierunku. To się wszystko jak gdyby tak zmagało ze sobą. Jeszcze raz mówię, my mieliśmy takie stanowisko, że dla dobra sprawy, dla dobra tych, do, tych ważnych relacji z Ukraińcami milczymy w tej kwestii. Ja zawsze mówiłem, że dobre relacje z Ukraińcami są nam bardzo potrzebne, geopolityczne różne układanki również, ale pojednanie buduje się w dłuższej perspektywie i ono musi mieć pewien fundament społeczny. A tutaj bez prawdy się tego nie da, bo wcześniej czy później to wszystko wyjdzie i to w zdwojony albo strojony sposób. No dobrze, że film powstał, bo film jest dzisiejszym, dzisiaj stanowi taki rodzaj komunikatora o wiele mocniejszy niż książka naukowa historyczna, no, którą tam przeczyta wąskie grono specjalistów. Natomiast film zwykle oglądają rzesze ludzi i w tym znaczeniu no, oni doskonale wiedzą, jaka jest, jest tego moc. W związku z czym należy <clears throat> absolutnie dążyć do powtórnej próby emisji i, i nie, nie zrażać się.